Z tej strony FC Kobra, a to jest pierwszy odcinek z LS-a 2015. Mody, mapy, modpaki, wiele, wiele innych. Tak, pierwszym moim modem jest Belarus 820.3. Tak on wygląda. Patrzymy się dookoła. Tak o. Wsiądziemy do niego. Jak widać, lusterka już ma od razu. Tak, jak widać, wszystko działa. Koguty awaryjne. Akurat chyba awaryjnych nie ma. Jak widać. Nie, nie ma awaryjnych. Koszt takiego Berusa kosztuje 8700, utrzymanie to jest 55, prędkość 36 km na godzinę. W tym odcinku to by było na tyle. Żegna się z wami FC Kobra. Subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, polecajcie kanał swoim znajomym, swoim kolegom. I co, do następnego odcinka. Cześć.